Wędkarstwo mazowieckie. Filmy dotyczące wędkarstwa.
Witam wszystkich, dzisiaj mamy film z podsumowania miesiąca, czyli z podsumowania maja. Maj dla mnie był naprawdę bardzo udanym miesiącem, a więc lecimy, aby nie przedłużać. Może na początku jeszcze do, do, dodaję tutaj wasze zdjęcie, czyli zdjęcia ryb, co wysłaliście mi. Tu teraz się będą wyświetlać wasze okazy, czyli okazy widzów. Co miesiąc pod koniec miesiąca proszę o zdjęcia waszych okazów, więc możecie je śmiało wysyłać. To na, na Facebooku zawsze piszę, link do Face'a macie w opisie. A więc lecimy. Tu mam taką ściągę trochę, bo to wiadomo, wszystko, wszystko jest naprawdę ciężko zapamiętać. W maju wrzuciłem na swój kanał w YouTube dziewięć filmów. dziewięć filmów to można powiedzieć, to jest no w miarę dobrze wychodzi praktycznie, że co trzy dni był film. Dalej, podsumowanie tych filmów, które, które nagrałem w maju, można powiedzieć, bo nie wszystkie wrzuciłem, to co nagrałem w maju. Więc w maju główną atrakcją były nasze zawody koleżeńskie, czyli te zawody trwające od pierwszego do trzeciego maja, w których udało mi się zająć pierwsze miejsce, w których tych zawodach złowiłem swoją życiówkę. Teraz Wam się może ona wyświetla. drugiego maja złowiłem swoją życiówkę, a był nią amur trzy, trzy kilogramowy, trzy przecinek dwa kilograma. Daniel dzień później, trzeciego maja, czyli kolega, który brał udział w zawodach, złowił też swoją życiówkę, a był to karaś kilogramowy. No zawody, filmy mieliście zawodów, dla mnie zawody się podobały, było fajnie, chłopaki dopisali. Yy, ograliśmy trochę w piłkę, trochę pobalowaliśmy, trochę yy, łowiliśmy dalej. A jeszcze pierwszego maja w czasie zawodów rano byłem yy, na zbiorniku Rówce, to była woda P Z W. Film oczywiście nagrałem, ale na razie go nie wrzuciłem, bo wrzuciłem film z Rówce, który nagrałem dwudziestego chyba szóstego maja, czy tam dwudziestego trzeciego maja. A film z pierwszego maja z zbiornika Rówce nie wrzuciłem, ale wrzucę go zimą, albo wtedy, kiedy będę miał kryzys z filmami. Na razie tak mam kilka filmów na rezerwie, bo staram się filmy wrzucać w środy i soboty, a że mamy maj, mamy ogólnie lato, to bardzo często jestem na rybach, dwa, trzy, a nawet cztery razy w tygodniu na rybach jestem, więc filmów naprawdę bardzo dużo się kręci i trochę tych filmów na rezerwę będzie szło, więc Rówce, na których złowiłem kilka okoni i jazia, idzie na rezerwę na zimę prawdopodobnie. Dalej Woźniki, byliśmy na komercji w Woźnikach, mieliście film.
Było nas aż pięciu albo sześciu. Tutaj tam, gdzie zamówiliśmy pizzę. Ja z Pawłem po karpiu złowiliśmy. Wtedy też taki film bardziej na luzie był, bo bardziej się powygłupialiśmy, pobalowaliśmy, można powiedzieć. Łowiłem w Kopcach, czyli tam, gdzie są karasie. Tam niedługo zawody robimy, koleżeńskie, spławikowe. Ten film z Kopców też jako rezerwa. Dalej na Starorzeczu byłem. Na Starorzeczu udało mi się złowić wzdręgę, płoć i karpia. A karp na Starorzeczu to naprawdę chyba rzadkość jest, można powiedzieć. Film ze Starorzecza. O, tam na Starorzeczu łowiłem na zanętę wędkarstwo ponad życie, która się naprawdę dobrze spisała. Film ze Starorzecza będzie też chyba zimą, bo jest on w rezerwie na razie. Albo, wte, albo jesienią, wtedy kiedy będę miał przestój z filmami. Zienie, czyli nocka w Zieniach. Ten ostatni film, który polecam obejrzeć, mimo że to trochę jakościowo kamera trochę jakość, jakość słabo łapała, ale ogólnie mi się w miarę podobało na nocce. No mieliśmy naprawdę złą pogodę, bo było cały czas pochmurnie, cała noc prawie deszczowa, ale jakoś ja nie zmarzłem, nie wiem jak chłopaki, ja nie zmarzłem, a na nocce udało mi się złowić pierwszego piskorza w życiu. No i połowili, połowiliśmy trochę okoni, karasi, linów, nawet jedno płoć. Na koniec maja, trzydziestego pierwszego maja, chłopaki mieli zawody koleżeńskie. Tu wam się może teraz wyświetlają zdjęcia z zawodów koleżeńskich. Nie, przepraszam, przepraszam, nie zawody koleżeńskie, tylko zawody z okazji Dnia Dziecka w Łosicach nad zalewem. Tu wam się może teraz wyświetlają te zdjęcia z zalewu. Ja nie brałem udziału, czy położyłem sobie wędki obok zawodów, czyli tak z dwadzieścia metrów od rozgrywania, od miejsca rozgrywania zawodów, bo można było sobie łowić. Położyłem wędki, wędki zostawiłem i do tych wędek łoziłem co pół godziny. A złowiłem pięć, nie, kilka okoni i kilka jazgarzy złowiłem. Tu właśnie na, z okazji Dnia Dziecka, tylko ja mówię, udziału w zawodach nie brałem. W tych zawodach z okazji Dnia Dziecka bardziej towarzyszyłem chłopakom, czyli kolegom, znajomym, przyjaciołom i bardziej bawiłem się w trenera. Łowiło na tych zawodach czterech moich znajomych, których zobaczycie na filmie, w tym dwóch z moich znajomych znalazło się na podium, Paweł pierwsze miejsce i Kuba trzecie miejsce. Film z tych zawodów e, wędkarskich z okazji Dnia Dziecka będziecie mieć w sobotę, czyli w tą sobotę. E, statystyki złowionych ryb, czyli jakie ryby i ile ryb złowiłem w maju. A więc w maju złowiłem czterdzieści karasi, dwa amury, jednego jazia, trzy karpie, jedenaście okoni, jednego jazgarza, trzy liny i jednego piskorza. No wynik średni, nawet może być. W czerwcu, no, w czerwcu, w lipcu na pewno będzie więcej ilościowo ryb, ale jakościowo nie wiem jak to będzie. Zobaczymy, na pewno będzie ilościowo więcej ryb.
Yy, dalej. Plany na czerwiec. Plany na czerwiec mam takie, no, wysokich lotów, można powiedzieć, takie mocniejsze są to plany. A dokładnie za dwa tygodnie z trzynastego na czternastego czerwiec jedziemy na Ekofarmę Żelechów. Jest taka komercja, gdzie naprawdę ładne ryby można połapać. Tu Wam się wyświetlają ryby złowione na tej komercji, czyli Ekofarmie Żelechów. Tam, tam właśnie wybieramy się. Będziemy łowić na kulki proteinowe, kukurydzę. Ewentualnie może, jak będzie można, na suma, na wątróbkę, ale to mało prawdopodobne. Raczej nastawiamy się na dużego karpia, dużego amura, a akurat tam karpie praktycznie od pięciu do dwudziestu pięciu kilogramów są, są. <laughs> Więc tak będziemy jechać na grubo, będziemy z łódki łowić, czy łowić. Będziemy wywozić zestaw z łódki, nęcić z łódki albo z pontonu, ja sam dokładnie nie wiem nawet. A rano może ruszymy z rundką, rundkę spinningu się zrobi z łódki. Czerwiec. Zawody w Kopcach koleżeńskie, spławikowe, jak co roku, trzeci rok z kolei. W Kopcach zawody będą. Dalej, Zalew Łosicki będzie, to sobie tak pójdę wtedy, kiedy będę miał lekcję z jakiejś tam, z jakiegoś dnia, dniu, dnia ze szkoły ucieknę i od ósmej do dwunastej godziny sobie połowię nad zalewem. Na dwa grunciki, na kukurydzę, czerwonego robaka i zobaczymy, czy coś weźmie. Myślę, że na pewno raz muszę pojechać na spinning, bo już trochę zatęskniłem się za spinningiem, a tych przynęt mama mam, więc na pewno w czerwcu pojadę na spinning na staw okoniowy, bo nie mam za bardzo innej wody. Tu już trzy dni po kolei próbuję nad Zalewem Łosickim, dwie godziny, godzina dziennie nad tym zalewem próbuję po szkole albo przed szkołą i na razie bez efektów, więc na staw okoniowy pojadę na żywca i na, i na spinning zobaczyć. Yy, nocka Wyrzyki, czyli do Wyrzyk na nockę poje-, mamy zamiar pojechać. Do Wyrzyk, yy, tą wodę powinniście znać, w tym roku był jeden film z, z tej wody, w tamtym roku byłem, dwie nocki były z tamtej wody. Tam się nastawiamy na dużego lina, dużego karasia, rano może na szczupaka, jak pojedziemy też w kilku pojedziemy. Tam nawet na kulki proteinowe będzie można połapać. No i jeszcze na pewno będzie, na pewno będzie kilka takich niespodziewanych wypraw, takich, yy, co, nie wiem, koledzy zechcą czy coś takiego, takie niespodziewane wyprawy, prawdopodobnie coś takiego będzie. Mm. A, kon-, będę kontynuował na swoim stawie, albo też na innych wodach serię zapomnianych przynęt, na przykład rodzynki, takie zapomniane przynęty i inne przynęty, ale filmy z tych przynęt dopiero zimą będę wrzucał, bo mówię, tyle tych filmów mam, taka rezerwa się robi duża, że zimą będzie można tego trochę wrzucać. Yy, filmy są w soboty, środy, tak jak zwykle, więc nie pytajcie się mnie kiedy film. Czasami może tak wypaść, że nie wiem, nie będę miał internetu albo coś takiego, no to jak nie będzie w sobotę filmu, to w środę będzie, a jak nie będzie w środę, to wiadomo w sobotę. Zazwyczaj filmy są dwa tygodniowo.
No i zaraz na, na YouTube pewnie w czerwcu albo, albo jeszcze w lipcu, chociaż obstawiam, że w czerwcu będzie magiczna liczba dziesięć tysięcy subskrypcji. Na tę okazję może wybierzecie wodę w, w moim okręgu, czyli dwadzieścia kilometrów ode mnie max, na którą pojadę. Wybierzecie metody, przynęty, zanętę. Ja tylko będę łowił, a wy wszystko wybierzecie. Taki może mini specjal można powiedzieć. I to w tym filmiku tyle. Dzięki za obejrzenie. Za miesiąc kolejne podsumowanie miesiąca, a więc narka.